Witam was, moi drodzy widzowie, z kolejnego odcinka z naszego kanału. Dzisiaj gram z moim kuzynem w rywale, siema.
Siemaneczko!
No i dzisiaj zaczynamy nową rund... Zaczynamy rundkę. Ym, może uda nam się dwie zagrać, może nie, zobaczymy. Możliwe, że to wpuszczę albo dzisiaj na kanał, czyli jak to nagrywam, to jest yy, siedemnasta czternaście. I pewnie skończę tak siedemnasta trzydzieści, coś koło tego, nie wiem, zobaczę. No to no siedemnasta piętnaście. Dobra, budowa oczywiście. O dobra, dwa klucze dostałem. Mogę już y, sajta kupić. Ara.
Ja sobie
No i zaczynamy. No bo wtedy będę mógł na... Ej, pa, granaty do nas rzucają, szmatki. czterdzieści? Alesa, zabiłem jednego. Ej, stary, wybiłem go, nie? I on y, zginął. Co? Zabił mnie? Toksyczny, toksyczny jest. Nową broń, wiem. Trzeba zabić tego, co ma czterdziesty piąty level. Gdzie on jest? No. Pa jaki toksyczny, nie? Ja pierdzielę. On jest taki toksyczny. Ty jacy toksyczni, nie? Uważaj, oni mogą cię widzieć. Fajnie, jakbyś tak wytrzymał do, do remisu, to wtedy by było najlepiej. Spróbuj wytrzymać do remisu. <clears throat>
Nie się chowa.
Chyba, że cię znajdą. O, o. Jest blisko jeden. Nie, akurat łatwo się dostać.
Taki toksyczny debil.
A sam nie nie
Dobra, dwadzieścia sekund jeszcze spróbuj wytrzymać. Nie strzelaj, tylko żeby ci nie słyszeli. Ej, dobra, jeden spadł, to jeden mamy ten.
Nie szybciej tam. To są zero to jest dobrze.
No, ten czarny, który ma czterdziesty piąty level, jest taki toksyczny.
Okej, no.
Ty, dobra, dopiero teraz cię znalazł, nie? I spadł w dodatku.
Ja nie.
Ale on tak toksyczny jest. Nie, to jest...
Pewnie.
Dobra, jeden jest na kontenerze, uważaj. Idzie do nas. O ty w dupę spadłem prawie.
Ale już spadłem.
Wiem, widzę właśnie. No wiem, ale ja na niego kampię. Tapa, jaki toksyczny jest, nie. Dobra, report dla nich idzie.
No.
We dwójkę są toksyczni.
Może spać. Albo nie.
Uważaj, giniesz. O ty w dupę. Co? Dobra, jeden nie żyje? Jesa.
Nie.
No zabiłem ich. No tak. Dobra, drugi też ma R P G, uważaj.
Dobra, nie.
Dobra, czterdzieści.
Zabijam tego. Zabijam.
Jeden nie żyje? O ty w dupę. Na górze jest. Dobra, Essa. Ej, my też powinniśmy do nich być toksyczni.
No. Wojtek. Dobra. Niestety widzowie, mój partner się rozłączył chyba, nie wiem. Nie słychać go w ogóle. A nie, jest. Tylko się chyba wyciszył.
Fajnie to wygląda.
To, że on jest na górze jeden. sto dwadzieścia ma Wojtek, atakuj go. Dasz radę. No i przegrana. Ora widzowie, yy, my robimy teraz legendarny ruch, taki, który nam pozwoli mieć właśnie to, sajta, czyli kosę. Jeszcze sobie jakiegoś warpsa damy. O, pęd, jaki ładny. Dobra. Zbierałem na niego bardzo długo. Dobra widzowie, na ten, na to, na ten odcinek to by było wszystko. Widzimy się w następnym odcinku i na razie.